Widzowie.
To ja Adam, dzisiaj jestem z Tymkiem.
Na moim koncie.
Widzicie, mamy dużo gemów. Jak widzicie. Dzisiaj otwieramy karnecik na Tymka koncie. Tutaj tylko tę misję rozwiążę. Uuu.
Dostajemy fajne rzeczy. Ej, daj, daj, daj.
Dobra.
Okej.
Widzowie, idziemy, teraz otwieramy karnecik.
Najpierw musimy otworzyć
Gemy. Najpierw otwieramy
kółeczko.
Ogólnie my mamy do tego 100 odłamków do tego oka, więc zbieramy dzisiaj jednocześnie na niego.
Jakie to jest drogie! Jedno zakręcenie 300.
No właśnie, ja nim kręciłem. Widzowie, możecie wbić też na jeszcze inny odcinek, który był dzisiaj, ale teraz kręcimy.
No. To subskrybujcie Adama kanał.
Koło hal.
Koniec.
Sorry, przepraszamy za tę rozmawianko. Gałgaganko.
No nie, znowu ten.
No i dobra. Widzowie, otwieramy karnet.
Za 3, 2, 1.
3, 2, 1. Zakupiony.
Dobra.
Odbieramy.
Ale fajny kaktusik.
Wyposażamy. Kurczę.
A no trochę.
Okej. Klejnoty oczywiście dostajemy, czyli jedno wychodzi na drugie.
Mamy żeton, żeby kupować paczuszki. Stumble Guys.
I właśnie tutaj widzicie paczuszkę.
Dobra.
Otwieramy. Dajcie... Okej, stop.
Dobra.
Zanim Tymek otworzy, dajcie łapkę w górę.
I subskrypcję.
Okej. 15 klejnotów.
Wow, nietypowe.
I 12 żetonów.
Epickie. To są jakieś inne pudełka, bo to są pudełka.
Tak. 3 bilety. Nie możemy, trudno.
To jakieś dziwne. Wow, jakieś fajne. Adam, to jest jakieś nowe.
No właśnie. Sorry. Sorry za te kontakty, nic nie widzicie. Okej. O, 30 żetonów.
Wow, ale fajne. Tylko nie 30 minut.
Oczywiście. Ale inne konto.
No. O, to bilet premium.
No sorry za te rozmowy, widzowie.
Najpierw chyba pokażemy wam karnet, to odebrzemy.
I tak subujcie. Odbierzemy cały karnet.
To zaraz się spotkamy, pa.
Dobra, odbierz i powiedz, że nie możemy rozmawiać.
Dobra, widzowie, już wszystko wykupiliśmy.
I już więcej się dzwonienia nie powtórzą.
No, dobra. U, jaka fajna moteczka.
Emoteczka. 30 żetoników, dużo.
O, ja... <laughs>
<laughs> Widzowie, to nie do nas.
No nie to ona, to jest niefajne.
<laughs> Jeżeli jesteś dziewczyną, to przepraszamy, ale my nie jesteśmy dziewczynami.
O!
O, dwie paczuszki. Patrzcie widzowie, w lewym dolnym rogu jest jeszcze jedna paczuszka.
O! O, klejnociki.
O, wow.
Okej.
Jakieś słuchawki tu są, Adam. Ej, to emoji.
No figurka Stumble Guys.
Ej, no. I tam telefon.
Widzowie, napiszcie w komentarzach, jak według was, czy to jest...
Co?
Co? O, kolejny.
<laughs> Za darmo! <laughs> Widzowie, błąd gry fajny.
Widzowie, tylko ten odcinek nie jest na takie coś. O.
Ten odcinek jest nielegalny, ale...
Okej, widzowie, kręcimy spinem.
Co nam się wylosuje?
Może skin, którego nie mamy.
Niemożliwe, ale jest.
Okej, odsuwamy kamerę. Nie da się. O. Nie.
Jakieś ABCD. No wiecie.
Jeżeli macie ten nick, to pozdrawiam ciebie na odcinku.
Możecie nas dodawać do znajomych. Zapraszamy oczywiście.
Oczywiście albo może tak, napiszecie w komentarzach swoje niki, a my chętnie je dodamy.
No. No nie wszystkie, ale wylosujemy dwa z nich, które dodamy.
Dwóch szczęśliwców.
Więc piszcie komentarze i postaram się dla was robić jak najlepsze filmiki.
Ogólnie to jest pierwszy dzień tego karnetu.
O Jezu. Nie, nie pierwszy Adam.
<laughs> Albo nawet drugi, nie wiem. Ostatnio nie byłem w tej grze. O, skin. Tutaj mogą być skiny.
No.
Takie.
No i jakby ten...
Widzowie, jak odbieraliśmy, to widzieli... Czy to są żygi?
No.
<laughs> Dobra.
Ja myślałam, że już nie lubię.
Nie rozumiem. Widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, łapeczce i komentarzu.
O!
Klejnoty.
Jak coś zrobimy filmik, jak eksperymentujemy z Skittlesami.
Okej, właśnie.
<gasps> O!
Epicki spin!
Epickie, jak coś usunęli epickie spina.
Widzowie! Na ostatnim odcinku, jak widzieliście...
Nie, nie gadaj!
Widzowie, jak na ostatnim odcinku widzieliście, który był też dziś, który był ostatnio, to tam nie było epickiego spina. A to tutaj... O. Okej, widzowie?
Widzowie, zostawimy to na koniec. To może być ciekawe.
Tak.
A, nie to.
Nie, tego nie możemy.
Aha. A, nie, bo my odebrali.
No.
Dobra. Kolejne epickie lub lepsze.
Wow. Elektryzująca. Okej.
O, jest to.
Epickie lub lepsze.
Jakie to jest fajne, bo już nie ma tych epickich lepszych.
Widzowie, więc kupujcie karnety, bo epickich spinów twórcy usunęli.
Więc możecie u nas zobaczyć. No, opłacają się już. O, patrz, co trafiłem.
Okay.
Jakaś, ale jaka fajna pudełko.
O.
O, co?
Tutaj będą takie skiny.
Klejnoty może chyba trafimy.
Okej, tutaj będą dwa. Czyli... O.
Nietypowe i epickie.
Epickie.
Okej. Już za chwilę. Już za chwilę, już za chwilę, już za chwilę.
Odeprzemy nową emotkę specjalną.
Dobra, rzadkiego spina nie odbieramy.
Co odbieramy?
Nie, dobra. Odbieramy po ostatni spin.
I... Wow.
Szczęśliwe kręcenie.
Mamy jeszcze tą paczuszkę. Więc jestem ciekawa, co nie będzie.
Okej.
Aha.
Rekinek, ale szybko. Okej, odbieramy.
Dobra. Ja spać, ale on mi się nie podoba.
Burger, Baxter. Zach, czy wam się to nie podoba? Odbieramy emoteczkę.
Wow, wyposaż!
Kurczę, sorry. Teraz otwieramy paczuszkę na 3, 2, 1.
Ten.
Ile tutaj rzeczy? Dwie? A może jakieś moc? 20 klejnotów.
Wow, czekaj.
Ej, na kolejny karnet zostaje. 20. Okej, widzowie. To na dzisiaj to koniec.
Nie, jeszcze kręcenia.
Żegnam.
Jeszcze nie koniec tego odcinka.
To się nie wyśle całe.
A to nie tyle.
Widzowie, kończymy na dzisiaj.
Pa.
Kręcenie w kolejnym odcinku. Żegnam. Tik, tik.